Dzień dobry, panie Kazimierzu.
Dzień dobry pani.
Cieszę się, że mogliśmy się spotkać.
No ja też się cieszę.
Chciałabym, aby podzielił się pan z nami swoimi refleksjami na temat czasów drugiej wojny światowej. Ile miał pan lat, kiedy wybuchła druga wojna światowa?
piętnaście lat i dziewięć miesięcy.
Kazimierzu, proszę powiedzieć, czy wszyscy z pana rodziny przeżyli drugą wojnę światową?
Wszyscy.
Od kiedy pan mieszka w Radzyminie?
trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. Byłem pierwszy raz w Radzyminie i od tamtego czasu tu mieszkam. szesnastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku aresztowali. Wywieźli mnie do Ostrowi Mazowieckiej, do więzienia, bo wszystkich akowców aresztowali wtedy. Z Ostrowi Mazowieckiej do Białegostoku. dziewiętnastego listopada już zawieźli nas do Ostaszkowa i do, do łagru. I tam siedziałem pół roku, a po pół roku przewieziono nas tysiąc sto z, z Ostaszkowa do Diagielewa, do Razania. I w Razaniu byłem do czterdziestego siódmego roku, do czwartego września. A czwartego września przewieziono mnie, nas tam ta grupa, co została w tym, bo głodówka, u nas zorganizowaliśmy głodówkę w dniu, w dniu dwudziestego dziewiątego czerwca czterdziestego siódmego roku. Po tej głodówce, jak było nas tysiąc osiemset jeszcze, to rozwieźli po takie grupy po czterysta, po pięćset osób do pięciu innych obozów, a ja zostałem w tej grupie w obozie w Diagielewie, w Razaniu i czwartego stycznia wywieziono mnie do Brześcia i w Brześciu siedziałem do piętnastego listopada. Już chciałem uciekać, ale yy, wcześniej poszedłem na komendanturę i zapyta-, z pytaniem, dlaczego ja siedzę, bo wszyscy moi koledzy już wyjechali do Polski, a ja jeden zostałem. Ale przyjeżdżali z, ze Związku Radzieckiego, z całego Związku Radzieckiego i codziennie transporty do Polski odjeżdżały. No to powiedzieli mi, jak się, a jak się nazywasz? Tak i tak, tak i tak. A przyjdź jutro. Jak poszedłem następnego dnia, to dopiero oni dokładnie spisali ze mnie wszystko, co i jak, bo moje dokumenty zabrał ten jako karę dla mnie za przewinienie w transporcie. Zabrał i moich dokumentów w Brześciu nie było. Dopiero musieli do Razania pisać o im dokumenty przysłali i dopiero szesnastego listopada czterdziestego siódmego roku wyjechałem z Brześcia, a osiemnastego listopada przyjechałem do domu tu w Laniszewie. No i dowiedziałem się od mojego tatusia, że tu dla mnie miejsca nie ma. Sytuacja jest taka, żołnierze Armii Krajowej prześladują, a ci, co zostali wywiezieni do Związku Radzieckiego, to tym bardziej. I ja pojechałem do Wrocławia, żeby się ukryć. I we Wrocławiu byłem dwa tygodnie i po dwóch tygodniach otrzymałem list od swego dowódcy z Ostrołęki, żebym przyjechał do Radzymina. Tu znajdę pracę, wszystko będzie dobrze. No, nie, nie, niełatwo mi się było podjąć taką decyzję, ale przyjechałem.
Chciałam zapytać jeszcze o medale, które pan dostał za, za działalność podczas drugiej wojny światowej. Jakby nam pan
Proszę panią, ja mam tak, otrzymałem krzyż y, kawalerski, krzyż Armii Krajowej, krzyż partyzancki za Sybir. Mam jeszcze inne takie ordery, złotą odznakę mam za opiekę nad grobami.
za działalność powojenną. W chwili obecnej jakie stanowisko pan piastuje?
Tak. Ja jestem prezesem Koła Związku Kombatantów Rzeczypospolitej i byłych więźniów politycznych.
Dużo osób jest zrzeszonych.
O, jak ja objąłem to stanowisko, to było dwieście, dwieście pięćdziesiąt, a dzisiaj jest chyba tylko jedenastu.
Kiedy to było? Kiedy pan objął stanowisko?
trzydzieści lat temu.
I teraz zostało tylko jedenastu, włącznie z panem.
Tak. Tak.
Panie Kazimierzu, dziękuję ślicznie za udzielony nam wywiad. Naszym celem było, żeby ocalić od zapomnienia wspomnienia osób, które przeżyły drugą wojnę światową.